Najciekawszy temat sportowy y, ostatnich dni to, czy Jan Tomaszewski był agentem Służby Bezpieczeństwa. Oczywiście trudno to stwierdzić, ja nie jestem wróżką, poza tym może, że jeżeli coś działo się w osiemdziesiątym szóstym roku, no to nawet gdyby Janek Tomaszewski kogoś wtedy zamordował, no to po dwudziestu pięciu latach akurat nastąpiłoby przedawnienie i tej wersji się trzymajmy, ale to, że piłkarze, sportowcy byli agentami i donosili na kolegów, to wiemy dobrze. W Stasi na przykład był reprezentant Niemiec Ulf Kirsten, donosił co bardzo brzydkie na kolegów, ale i na własną narzeczoną. I co najsmutniejsze w tej historii, kibice mu to donoszenie wybaczyli i dalej sobie grał w reprezentacji Niemiec, tak jakby kibice nie słyszeli o takim przykazaniu z kodeksu harcerskiego, że harcerz nie kapuje. I tego się też trzymajmy, no bo kapowanie to coś absolutnie okropnego. Ale do takich spraw agenturalnych na pewno jeszcze będziemy wielokrotnie wracać i na pewno też wszyscy bohaterowie tych afer będą szli w zaparte, bo taka jest najlepsza taktyka. I a propos chodzenia w zaparte, tu taki fajny dowcip, jak to mąż wraca trochę wcześniej z delegacji, patrzy, a żona baraszkuje w łóżku z jakimś innym panem. No ale się zorientowała, że mąż w drzwiach, wychyla się spod kołdry i krzyczy: Zenek, ty tutaj? To z kim ja leżę w łóżku?